Siemano, gramy dzisiaj Rankeda. O, fajnie. I nawet mam od razu itemy na dżunglę.
To ty streamujesz już?
Fajna sprawa. No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chcę, za... chcę podkreślić to, że ja nie troluję na midzie.
To jest bardzo racjonalny pik.
Dziękuję.
<laughs> Okej, ale chyba bot u nas awczy.
Dziękujemy dla bota.
Jej.
A może ja to nie będę.
<laughs> Może się nie będę odzywać, no.
Nie, bo Blitza mają, to ściągniesz to jest.
Nie no, Blitz może być ciężki. No tam jeszcze Ezreala ma, to też tak nieciekawi trochę będzie z Ezrealem na bocie. Blitz przyciąga, ten może...
W ogóle jest nieciekawie, bo nikogo na bocie nie ma.
No, może oni czekają na itemy i są prime tak jak my i... Co ja się oszukuję, przegramy to! <laughs>
Jak Jinx ma tyle samo damage'a co ta, Leona. Prawie.
No.
A Jinx ma plus czternaście damage'a.
Ty, no super, muszę się cofnąć chyba. Od razu na starcie. Po redzie. Ale ona wciąż aż. Nice. <laughs> Fuck, potków nie użyłem.
Nie, nie ma trzeba.
Great job. No fuck, się już cofnąć muszę. Super. I Garencuki, Garencuki po e, zagrywa z Senem.
My game sound was muted. It's so scary. Ej, ty wygrywasz. Aha.
No co ja miałem? Mówiłem, że to dobry pik.
Ty. Spodziewałem się z deka czegoś innego, no.
Czego żeś ty się spodziewał? A ja gnoju panie.
Że przegrasz. Że przegrasz. Nie, żebym nie wierzył w twoje umiejętności.
Ty Rankeda chcesz przegrać?
Co?
Ty Rankeda chcesz przegrać?
No. Tak nazwały.
Czemu Teemo nie wziąłeś?
Ty na dżunglę to... W sumie to nie był taki głupi pomysł.
On ma, male mi trzeba tu.
Ty, no to... Kup se Graal. Ja ci może wbiję się na line'a.
Ty, ja, ja potrzebuję blue. W szczególności.
Dobra, dobrze wyszło, flash spalony. Oj.
Hmm.
Może ją zabiję jeszcze.
No, teraz to w dwóch przychodzę, tak? Te? E, tak, to mam rozumieć?
Revenge! Ej, dobra, no bo jest chyba u nich S A W trzy. I możliwe, że A W trzy również Nautilus. Bo powinien na trzecią teraz ganka zrobić. Ale to miejmy nadzieję, że tak jest. Okej, no topie Garen ciągle puszuje gank niemożliwy. Sprawdźmy, co się dzieje u nich w dżungli. E, tu mają
Możesz na mida.
Ty, no mi da tak na razie w sumie. Czekaj. To sprawdzę w pierwszej dżungli, okej?
Okej.
A nie, Nautilus gra. Więc trzeba grać safety w miarę. Weź się zraszuj trochę. Żeby ona swojego wyłożyła.
Aha. Już to nie ma.
Biję ją! Biję! Dobra, nie ma W i trochę many zużywa. Farm sobie, Paweł, dalej farm. Jakby co nic się od topa nie zaskoczył, tam pinkę postawiłem, on musisz o bota zadbać trochę.
C S. Już nie.
Okej, um, zróbmy to. I to, i mamy jeszcze na to. Oni we dwóch, a czy tam, a, jeden na dwóch. Myślałem, że tam Leona też jest. Paweł, zawiodłem się na tobie.
Wojtek, to ja się zawiadam na tobie. Ja, ja tu mówisz, żeby zużyła W. Zużyła i gówno wiedziałem.
Bo nie chciałem palić flesza, kiedy on ma jeszcze flesza swojego, no to... To by wtedy nie było W. A wręcz przeciwnie. Jej. O, need help, need help.
To blank to będzie.
To chodź. To już szkoda, że wardy miałem, już tam widzę miał. Ale się zużył T P K i ulta, to...
Trochę niefajna gra, bo oni Hesa często.
Co ty głupi?
Nie no. Dla mnie, dla mnie to to jest plus, nie?
Który ranked narzeka.
Dla mnie. No ale to jest nieuczciwa gra, nie oszukujmy się. Jeżeli gostek na rankedzie, a w czym... W sumie to może nie być nawet jego wina, tylko wina systemu. Schodź na blue. Ult. Tu leć. No to padasz.
A zabiłem.
To nice.
Zginąć to za chwilę. No teraz będzie o wiele lepiej, bo już mam shield. No no.
Nie mów hop, póki nie przeskoczysz, Paweł. No ten się cofa, to na razie nie.
Blitz idzie.
I bez many zostałem.
Czemu nie, nie poleźliście?
Bo nie miałem many.
Ty, ale damage mi wklepał. Kile, kile, kile. Dzięki wam. Ale ta suka jest może wydać.
Zaraz można było draga zrobić.
Można było, a teraz to gówno wyjdzie.
Czuję się lepszym dżunglerem od tamtego. Dobra, A P. U nich team A P bardziej, ale postawię na mobility trochę. Zróbmy to. Dwa potki.
Aha, Blitz flasha nie ma. Shen ulti nie ma.
O, nice.
Ale spoko szansę macie, bo ten... Ten ktoś się cofa.
Opskie to było. I draga mamy. Mamy free draga, Jinx, idiotko.
Ty, no spuszuję przynajmniej. A wy i tak i tak zrobicie dragę. Boże, padła jeszcze.
Temu nie komentuję, Paweł.
Będę detektyw.
Ej, nice. Mogę, to jest jednak ten pick, który jest taki safe. On potrafi damage W zrobić i to nie mały Q podrzucenie. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to działa, nie ogarnąłem tego, ale...
A co?
Podrzucenie z Q Maokaja. Szlag. G, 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 g. Muszę resistę zrobić. Mm. Zawsze sobie chwilę golda. <laughs> Postoł sobie chwilę w bazie, myśli, myśli, myśli co kupić i...
I co? Jajco, właśnie.
I sobie kupię item na A P, <laughs> na jakieś na resisty.
No i co, przegrałem line? Nie.
No ale też nie wygrałeś.
No i co z tego? To już jest mniej istotne, bo ty zbędne komentarze dajesz.
Rururururur. Wrrr. Wrrr. Dobra, raczej z Mak y, tym powinienem wygrać. Really? Mabloma.
A może, może kilo.
No, A F K.
Szok!
Serio, Paweł Flash.
Tak. Przynajmniej staty dobre. I w ogóle brakowało mi tej temu.
No ale serio, Flash.
A ty co byś zrobił, Żydzie?
No jestem junglerem.
O, no. Wojtek, żeś się zmienił, widzę. Kiedyś sflashował, byś padł i byś nie zginął.
No i to.
Potem zacząłeś robić, że flashujesz, killasz, czekasz, a ja padam. A teraz to negujesz, nie?
No. No tak najlepiej. <laughs> Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj. Oj, oj.
A to nagle to co? Alzheimerem, czy co?
<laughs> Zapomniał, co miał zrobić.
Może sflashował i stoi w miejscu.
<laughs> Zapomniał, co miał zrobić po prostu. O, Ezreal gra.
Sflashował i what the fuck, co ja mam robić?
Szanse mają małe na wygraną, ale zawsze jakieś.
Koment. No, okej.
Ale statę masz dobrze.
Mm, jak supporta w sumie. Back, back, guys, back. Jestem hardcorem! No, flash. No i padam.
Nie, Wojtek, nie. Ultuj, ultuj. Ja, czemu ty, czemu on ci nie zabił?
Nie, no. No ale Ezreal nie ma flasha i heala. Zróbmy se coś. Paweł pada, Paweł pada. Uuu, jaki dodge!
I za kilo. Jeszcze.
Nie padł.
Ale za kilo, kurna. Większość rzeczy zdodżował. A. No teraz taty six six six. A ta LeBlanc jest słaba. Podbij, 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 suku. Ciekawe, ciekawe.
Spoko.
Dobrze wiedzieć, tak? Pomóż mi tu.
Weź go odkryj. A, nawet nie ma. A, za dwie sekundy dopiero.
Już. No już starczy.
Jakby co.
Już, już możesz iść, Wojtek, tak.
To czekaj. Hop.
Taka trochę, no mówię, głupia gra.
I take it easy. Oni trolują. Patrz, patrz, widzisz?
No bo Shen się wkurzył, tam ci awczył i... Q używaj, agent.
Ja jeszcze LeBlanc na solo system. Bitch.
Aha. No jakieś tam malpeki wejdą, nie?
Ty, dostaniemy więcej punktów, bo mają wyższe M R.
No mają wyższe.
Ty, no a tak szczerze, to na przykład bym taką Syndrę zrobił na LeBlanc.
No jakieś e, Q, W, ulti.
No, no jakbym trafił.
Z ulti pewnie byś nie trafił pewno.
No, z tego co bym trafił.
Albo sobie skoro robię jakiegoś tam. Yy, późno.
No, ten Garen to świetny.
O piątej. Tak. Chyba że ci chodzi, o który zaczynam. Aj, Garen, what are you doing, man? You're a crazy bitch. No!
To takiego mam heala.
A, a, do, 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 do. Na, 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 No, no, no.
Ja buta kupię.
No, no, no. O, double assist.
Takie.
Aha. Bad game. No, to był przykład rankeda, którego chcielibyście dostać, ale nie jest fair. No to dzięki za uwagę i siema.